Wyobraź sobie, że cofasz się w czasie i zamiast patrzeć. Jesteś w Rzeczypospolitej, w kraju skrzydeł husarii i złoconych kontuszny, ale zanim zobaczysz brokaty i herby, uderza cię zapach. Ciężki, słodko-gorzki, pełen dymu, zwierzęcej skóry, przypraw, ziół i kadzidła. Ten film jest dokładnie o tym, jak naprawdę pachniała dawna Polska, od miejskich zaułków i karczm, przez dworskie komnaty i kobiece sakrety, aż po łaźnie, szpitale i kościoły. Zaczynamy od prostego pytania, które wbija się w pamięć. Jeśli historia ma zapach, to jaki? Najpierw ulica. Miasto pachnie pracą. Nad ranem tętnią piece chlebowe, powietrze jest ciepłe, maślane, mączne, a zaraz obok wąska rzeczka niesie zapachy garbarni, kory dębowej, wapna, mokrych skór. W południe do głosu dochodzą kramy z rybami, solone śledzie, dym z wędzarn, smażone placki, cebula i czosnek. Trotuary nie istnieją, koła wozów rozcierają błoto, a końskie podkowy wytłukają rytm, zostawiając metaliczny, żelazysty ślad w powietrzu. Zimą domy oddychają przez kominy, dym z drewna, czasem z torfu, czasem z jałowcowych gałązek. W domach położonych nad wodą unosi się mokry chłód, w miastach portowych słona nuta smoły i konopy od takielunku. W izbach, gdzie podłogę posypuje się tatarakiem, pachnie świeżo skoszoną rzeką. Na święta pachnie kapustą i grzybami, makiem, miodem, makowcem i piernikiem, goździkami i cynamonem, które płyną do Polski z dalekich mórz. Karczma ma swój podpis: piwo, dym, kwaśne wino, przypiekana skórka chleba, pot i wełna nasiąknięta rozmowami do późnej nocy. O świcie znów piekarnia, znów rynek, znów codzienność. Historia powtarza zapachy jak refren. Druga scena to dwór i garderoba. Szlachta lubi pachnieć bogato. Na skórzanych rękawiczkach i pasach lądują olejki różane i rozmarynowe, kobiece włosy przejmują zapach lawendy i szałwi, a pudry do peruk, modne zwłaszcza u schyłku dawnego wieku, doprawia się irysem, różą, czasem wanilią. W pokojach stoi szkło i ceramika z małymi tajemnicami, flakony, puzderka, fiolki, a w nich destylaty z róży i kwiatu pomarańczy, wody rozmarynowe i kolońskie sprowadzone z zachodu, nalewane do jabłka pachnących, pomanderów, które nosi się przy pasku albo trzyma w dłoni jak talizman przeciwko brzydkim woniom i chorobom.
Elity wierzą, że zapach chroni. W świecie, gdzie myśl o miazmatach jest codziennością, perfumy nie są tylko dla przyjemności, są jak niewidoczna zbroja. Korzenne ciężary, piżmo, ambra, cybet mieszają się z czymś jakby słodkim dymem i odrobiną miodu. Ambergris, szara ambra, trafia do Polski z morskich szlaków, czasem nawet wyrzucona przez fale na bałtyckich plażach, trafia do aptek i skrzyń perfumiarzy. Zioła rosną pod ręką, mięta i ruta, tymianek i rozmarynyn, lubczyk i piołun. To wszystko można destylować w alembiku, którego polskie domy uczą się używać podobnie jak kuchni. Woda kwiatowa jest tak samo istotna jak rosół. W szafach wisi wełna i len, a w skrzynach leży bielizna, którą zmienia się częściej niż bierze gorącą kąpiel, bo moda na suche mycie mówi, że czyste płótno pije brud z ciała. Pachnie więc krochmalem, mydłem potasowym, popiołem i świeżością.
Ta mieszanka piżmo i krochmal, dym i róża to podpis sarmackiej elegancji. Trzecia scena, najbardziej mroczna, to medycyna i strach. Szpital pachnie ottem, ziołami i lękiem. Pamiętają to czasy, w których gorące łaźnie raz są błogosławieństwem, a raz budzą podejrzenie, że otwierają pory na choroby. Dlatego raz łaźnie miejskie kwitną, parują i pachną jałowcem, sosnowymi gałązkami, mydłem i rozmarynem, a innym razem pustoszeją, bo boimy się zarazy. Lekarze i aptekarze mają swoje recepty: ocet czterech złodziei z rozmarynem i czosnkiem, krople z piołunu, napary z rumianku, woda różana do przemywania oczu, jałowcowy dym do odkażania izb. W szufladach leżą perfumowane rękawiczki i chustki, które przykłada się do ust w czasie spaceru przez brudniejszą część miasta. Kaci i chirurdzy, bliscy przez narzędzia, ale dalecy przez powołanie, również niosą specyficzną woń: żelazo, smoła do przyżegania, spirytus i świeża krew. Bywa, że lekarstwo graniczy z przesądem. Proszki z egzotycznych ingrediencji pachną intensywnie, żeby przekonać wyobraźnię, a jednocześnie nad tym wszystkim góruje zapach kościoła, który pamięta każdy, żywiczny, ciepły, otulający. Kadzidło z olibanum, mirry i benzoesu snuje się pod sklepieniami, wsiąka w drewno ławek i w szaty, przynoszone potem do domu jak błogosławieństwo. Liturgia ma brzmieć i pachnieć. Ziołowe wianki na oktawę, jałowiec w piecu, który oczyszcza izbę, gałązki wieszane na drzwiach przeciw urokowi, to samo powtarzają regiony. Każda wieś dodaje coś swojego. Piołun na Polesiu, mięta na Mazowszu, ruta na Podlasiu. Czwarta scena to codzienny człowiek.
Chłop pachnie ziemią i sianem, dymem z paleniska i potem po robocie, smarem do kół wozu i stajnią. Mieszczanin pachnie mydłem, garbarską skórą, krochmalem, czasem kroplą lawendy kupionej w aptece. Szlachcic pachnie piżmem i różą, ale też prochem po strzelnicy i końską sierścią po łowach. Kobiety noszą tajemnice w szkatułkach, różane kulki do zębów, pasty do rąk z miodem i woskiem, wody do twarzy z ogórkiem i lipą, woreczki z lawendą w bieliźniarkach. Dzieci pachną mlekiem i dymem z izby, a starzy ziołem i maściami. Sezony zmieniają nuty jak orkiestra. Wiosną powietrze jest zielone i chłodne, pachnie wilgotną ziemią, pokrzywą i brzozowym sokiem. Latem snuje się cięższa woń siana, rozgrzanego drewna, słodu z browarów. Jesienią kapusta, grzyby, dym i jabłka. Zimą wędonki, smoła w saniach, świerk i żywica, miód i pieprz, który gryzie w nos i rozgrzewa. I jeszcze ważny kontrast. Piękno i brzydota są blisko siebie. Obok srebrnych flakonów rynsztok, obok wonnej łaźni cuchnący kanał. Rzeczypospolita jest wielka i różna. Gdańsk pachnie morzem, smołą i przyprawami, Wilno pachnie lasem i jałowcem. Kraków pachnie uniwersytetem i świeżą farbą w pracowniachach, Lwów kawą z dalekiego świata i kramami z pieprzem. Do dworu przyjeżdżają skrzynie z korzeniami, a na wieś schodzi zapach kadzidła po procesji. I tak powstaje mapa zapachów, którą można śledzić jak dawne trakty. A teraz najciekawsze, co z tego przetrwało w nas dziś? Wędonki i kiszonki to przecież stare prawo chronienia jedzenia i smaku. Nasze bożonarodzeniowe kuchnie pachną tak, jak pachniały dawne izby, grzybami, kapustą, miodem, makiem i cynamonem. Wciąż lubimy lawendę w szafie i jałowiec w piecu, nawet jeśli to dziś świeca o tej samej nucie. Lubię myśleć, że gdy otwierasz słoik z miodem, czujesz echo dawnej pasieki, a gdy wchodzisz do starego kościoła i od progu uderza cię olibanum, to jest ten sam akord, który słyszeli i czuli nasi przodkowie. A ideę nadal używamy zapachu jak języka. Perfumy mówią o statusie, o nastroju, o roli, tak jak wtedy. Pachniesz lawendą, jesteś świeży, różą elegancki, dymem domowy, miodem gościnny. Miasto też ma swój podpis, piekarnia tuż za rogiem, kawa w kawiarniach, drewno mokre po deszczu. Można więc zamknąć oczy i wyobrazić sobie, że Rzeczypospolita nigdy nie zniknęła, zmieniła tylko skład flakonu. W tym filmie chcę, żebyście wąchali historię jak wino, najpierw uderzenie dymu i chleba, potem serce z róży, rozmarynu i lawendy, a na koniec długi, ciepły finisz kadzidła, miodu i drewna. Opowiem wam cztery opowieści splecione w jedną, o ulicy, która pachnie pracą, O dworze, który pachnie potęgą i marzeniami, o medycynie, która pachnie strachem i nadzieją, i o nas, bo naprawdę pachniemy pamięcią. A jeśli ktoś zapyta, jaką nutę ma nieśmiertelna Polska, odpowiemy bez wahania: pachnie domem, który przetrwał wieki.